Drzwi używane od firmowego kampera. Kupiłem je za 600 zł z kompletem nowych zamków. Wymiarami siadają idealnie do mojego kampera. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale tutaj wychodzimy poza zabudowę. W każdym kamperze tak musi być, dlatego że w tym miejscu jest stopień, czyli wchodząc do auta musimy postawić nogę ciachtu, włożyć głowę, no i wchodzimy. A jak te drzwi zamontuję, no to można powiedzieć, że w tym momencie moja konstrukcja stanie się już kamperem. Narysowane, odkręcamy. No i biorę się za wycinanie. W tym momencie przydałby mi się wzrost Adama. Nie wiem, czy zauważyliście, jak łatwo idzie cięcie w tym miejscu. Dlatego, że ta konstrukcja, czyli pianka, płyta z włókna, z drugiej strony płyta z włókna, jest solidną, mocną konstrukcją, bardzo ciepłą, a jednocześnie bardzo lekką. I tutaj w tym momencie jest właśnie przewaga tego nadwozia nad seryjnym blaszakiem. To jak wiercenie metra. Czekamy na siebie, aż się zobaczymy, słuchaj.
Dobra, dawaj.
Naszym budowniczym szybko udało się przekopać pod Wisłą.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć. Mówiłem, że ta konstrukcja jest lekka? <laughs> No to teraz patrzcie. Jeden palec i uwaga, na jednym paluszku spróbujemy pobawić się w akrobatę. O! O! A? Lekkie, co? Teraz będziecie mieli świadomość, że taka paka nie waży nic. Można to tak przerysować. Tniemy?
No tniemy, no wiesz. Odsuń się, odsuń się.
Miejsce na właz gotowe.
To co, próba, nie? Najpierw od dołu.
No powiem ci, pasują jak stąd. Tu jest idealnie.
Spróbujmy otworzyć. Się, kurde. Chłopie.